Fotowoltaika z Taurona. Z gwarancją jakości i może być ubezpieczona.
Dziesiąty wyścig, zaczynamy kolejny bieg tego szlagierowego meczu. Dobrze wystrzelił z pierwszego Kacper Woryna o motocykl przed Krzysztofem Lewandowskim, ale teraz wyprzedzany przez Roberta Lamberta. Ten jest troszeczkę szybszy, ale oczywiście Woryna ostatniego słowa na pewno nie powie, nie pogodzi się z tym miejscem. No i teraz wypuścił się bardzo szeroko Kacper Woryna blisko Jakuba Miśkowiaka, który z nich będzie gonić? No chyba jednak Kacper Woryna, tyle że korzysta Robert Lambert na tym, że o, przez moment nie mogli się dogadać gospodarze, natomiast patrząc na potencjał maszyny Kacpra Woryny, no to sądzę, że tutaj jeszcze coś może się wydarzyć. Robert Lambert oczywiście musi budować przewagę, delikatnie go teraz dźwignęło w szczycie łuku. No i pytanie brzmi, czy tym razem, czy tym razem zdoła dowieść trzy punkty Robert Lambert, bo przypominamy, że kilka chwil temu to mu się nie udało, kiedy w efektownym stylu przyczajony wyprzedził go Leon Madsen. Czy powtórzy taką akcję Kacper Woryna? Teraz konsekwencje naokoło, tu się też może wydarzyć coś dużego. Kacper Woryna, czy może jednak Robert Lambert? Ostatni wiraż. Woryna, Woryna, Woryna! Co się dzieje? Kacper Woryna, ależ bieg! Niesamowita determinacja i to Woryna zgarnia trzy punkty!